W ten wtorek, jak co tydzień, odbył się turniej Titled Tuesday. Jest to specjalny turniej, ponieważ mogą w nim uczestniczyć tylko gracze posiadający oficjalne tytuły. Jako że posiadam taki tytuł, to i ja miałem przyjemność w tym tygodniu w nim uczestniczyć. Jak mi poszło? Zapraszam do oglądania. Turniej rozpocząłem z miejsca numer dziewięćdziesiąt cztery, lecz celowałem w pobicie mojego poprzedniego rekordu, czyli dziewiętnastego miejsca i miałem nadzieję, że uda mi się ten rekord pobić. Pierwsza partia, w której grałem z graczem o niższym rankingu, zaczęła się dla mnie bardzo dobrze. Rywal zaniedbywał zasady rozwojowe i dzięki temu uzyskałem komfortową pozycję, potem rozwinąłem atak na skrzydle królewskim i w efekcie zakończyłem partię w dwudziestu trzech ruchach, zdobywając figurę. Rywal się poddał i w drugiej rundzie zostałem rzucony od razu na głęboką wodę, ponieważ zagrałem z przyszłym zdobywcą drugiego miejsca. I mamy kolejnego rywala, tym razem jest to Władimir Fedosiejew, czyli jeden z zawodników czołówki światowej. I okej, zagram sobie ruch D cztery. Ten zawodnik ma dwa tysiące siedemset dwadzieścia, z tego co kojarzę około. Grał ostatnio w Grand Prix FIDE, więc na pewno fajnie jest zagrać z takim zawodnikiem, no ale liczę na to, że uda się w tej partii nie tylko zagrać, ale też wygrać. Debiut przeszedł bez większych problemów, zagrałem system londyński, nie grałem go na remis, oczywiście grałem go, żeby wygrać z arcymistrzem i po debiucie powstała pozycja, gdzie mój przeciwnik miał więcej przestrzeni, ale ja też miałem swoje szanse i wtedy stało się to. Bo chcę sobie z nim pograć bardziej, ale myślę, że tutaj arcymistrz nie będzie chciał powtarzać. Okej, nie powtarzał, więc tutaj na pewno dobrze. I tutaj nie wiem, czy rywal nie podstawił skoczka po B cztery, bo B cztery, skoczek tu i skoczek C cztery. I rywal chyba podstawił w tym momencie mi skoczka. No nie jest jeszcze do niego koniec partii. Wiadomo, że będzie walczył, ale arcymistrzowie też tutaj podstawiałem, na to wychodzi. Skoczek C cztery, a i goniec F pięć ma wtrącony ruch rywal. Ale sprytnie to rywal pograł, muszę powiedzieć. I co mogę tutaj zrobić? Hmm. Skoczek bije B sześć, goniec bije C dwa, skoczek bije D pięć, więc mogę zdobyć dalej jakiś materiał. Nie jest to aż tyle, co myślałem, ale nie jest to też najmniejsza ilość, więc okej, więc bicie, bicie, mam dwie figury za wieżę. W efekcie zostałem z przewagą materialną, lecz realizacja tej przewagi nie była na najwyższym poziomie i w efekcie w niedoczasie powstała następująca pozycja. Dam tutaj, żeby dać szacha, ale chyba postawiłem pionka właśnie w tym momencie. Zbiję mu tego pionka, zagram jakiś goniec C cztery, jakaś tam nadzieja jest. Szacha mu dam. Okay, rywal podstawił. Udało się, że rywal podstawił wieżę, więc jestem z tego niezmiernie dumny. Dam mu szacha, tylko nie mogę zbić, bo mi złapie skoczka. Ajajaj. Szach, szach, szach. Okay, rywal zagrał tu, zagram tu w, tym, w takim razie, dam mu szacha znowu. Pójdę tutaj, żeby wyjść skoczkiem i może jakoś się uda wygrać nawet. Byłoby najgorzej, ok. Szach.
Szach. Mogę zbić na E trzy i zremisować, ale myślę, że jeszcze rywala postaram się ograć. Czekaj, E cztery, nie no, nie uda się go ograć, niestety, więc remis. Remis, no miałem w tej <laughs> pozycji szansę, w tej partii szansę, ale z graczem udało mi się zremisować to. Dobrze grał, no nie da się ukryć, zawodnik prawie trzy tysiące, więc wynik nie jest najgorszy, ale z przebiegu partii można byłoby się tutaj więcej spodziewać. Kolejna partia nie była łatwiejsza, zagrałem z zawodnikiem również powyżej dwa tysiące dziewięćset, również to był arcymistrz. Debiut przeszedł bez większych problemów, jednak zaraz po rozpoczęciu gry środkowej przeciwnik dostał szansę na przejęcie inicjatywy. A nie, bo skoczek G pięć mi zagra, ruch E cztery nie jest ruchem najkorzystniejszym. Mogę zagrać H sześć, żeby zagrać potem E cztery, czy jakiś tutaj inny ruch. Bo ruch E cztery nie ukrywam, że chciałbym przynajmniej zagrozić tym ruchem przeciwnikowi, więc zagram sobie ruch H sześć. Mm. I tak, no i teraz chcę zagrać E cztery, skoczek D dwa, wieża tu, przejść skoczkiem na F osiem, żeby gońca uwolnić, gdzieś tym gońcem wyjść, no nie na pole H trzy, bo mi rywal zbije, a gdzieś na pole F pięć, czy na pole G cztery, czy na pole E sześć, żeby tego gońca tutaj rozwinąć. Po ruchu B sześć, żeby rozwinąć gońca gdzieś tutaj nie chcę grać, bo rywal ma tutaj półotwartą linię, jak zagram B sześć, to będę mieć słabego pionka na tej półotwartej linii, dlatego w ten sposób kombinuję z tym rozwojem. Taką dosyć dziwną, ok, rywal zgrał skoczek H cztery, więc chce mi wejść skoczkiem na pole F pięć albo na pole G sześć. Nie ukrywam, że trochę to przeoczyłem, ale mam ruch, nie, skoczek B sześć to mi wejdzie na G sześć, więc gdzieś pasuje profilaktycznie uciec hetmanem. I myślę, że zrobię to na pole D osiem, bo jak na E osiem ucieknę, to i tak skoczek G pięć i wygram moją wieżę, więc pójdę sobie na pole D osiem. Jak zagra skoczek F pięć, to zbiję i zagram skoczek B sześć. Trochę ten ruch skoczek H cztery przeoczyłem, nie ukrywam, a tutaj dosyć silnie wchodzi na te pola, ale no skoczek G sześć nie wygrywa, bo zagram wieżę E osiem. A nie, bo jeszcze tutaj goniec bije F siedem, a nie goniec bije F siedem, bicie, szach jest. Biję mu skoczkiem, biję mi gońcem, mam figurę więcej dalej, tylko tutaj skoczek G sześć, czy nie ma nic innego? Okej, nie zagrał tego, więc to jest na plus dla mnie. Jednak gdy rywal nie wykorzystał swojej szansy, to pozycja, która powstała, była dla mnie dosyć komfortowa, ponieważ grałem przeciwko izolowanemu pionkowi i moje figury były rozstawione w sposób bardzo dobry. Rywal nie utrudniał mi zadania i przeprowadziłem następującą kombinację. Zdecyduję się na ruch hetman C siedem, żeby przygotować goniec F pięć i żeby po hetman B trzy mieć powrót na E sześć. Ok, rywal chce mi poświęcić. To jest jego intencja, którą zasygnalizował. Ok, zagram tak. Obronię się od, od poświęcenia i grozi skoczek bije D cztery. Więc tutaj stwarzam groźbę rywalowi. Chcę przejść drugą wieżą gdzieś. Jak rywal mi zbije, no to mu zbije gońcem, już to poświęcenie tak dużej mocy nie będzie miało. Więc z optymizmem patrzę na tą pozycję. Ok, mogę zbić na D cztery, nie wiem, co tutaj rywal chce zrobić. Widzę za bardzo. Po prostu biję mu pionka na D cztery. Daję pionka, to biję pionka.
Wydaje mi się, że rywal nie zauważył tego, bo jakby zauważył, to by wykonał swój ruch dużo szybciej. A tutaj troszeczkę się ta pozycja zaczyna rozpadać rywalowi. No musi praktycznie zbić, wtedy się figury powymieniają, mam pionka więcej, więc może tego gracza dwa tysiące dziewięćset uda mi się ustrzelić, jak to się mówi. Okay, bicie, bicie. Bicie, bicie, chcę wprowadzić wieżę do gry, może jakiś ruch A sześć, żeby rywal mi nie rozerwał struktury ruchem A sześć, bo po A sześć się ten pionek osłabi. Ale myślę, że po prostu wprowadzę sobie gdzieś wieżę do gry. Okay, wieża B cztery, zaatakował mi pionka rywal. Hmm. Nie chcę cofać figur swoich, ale chyba muszę cofnąć hetmana po prostu. Jak jest skoczek B pięć, to sobie hetmanem na E siedem odejdę. Ok, tutaj zagram sobie po prostu ruch B sześć, żeby zagrać ruch C pięć. Jakieś groźby będzie stwarzał rywal. C pięć nie muszę jeszcze grać, bo ten pionek dobrze tutaj wszystkiego kontroluje. Zagram sobie tak i atakuję mu wieżę, atakuję mu skoczka. Rywal podstawił chyba. Więc no mam nadzieję, że tutaj uda się tą przewagę zrealizować. Jeszcze szukam triku, bo ostatni gracz mnie zaskoczył trikiem i udało mu się nie tyle ocalić figurę, co stworzyć mi problemy, ale okej, zdobyłem figurę. Tak więc miałem dwa i pół punktu z trzech partii, co było bardzo dobrym wynikiem i dodatkowo trafiłem na słabszego zawodnika niż poprzedni, który nie był arcymistrzem. I kolejna partia, tym razem z F M-em. Chyba z nim grałem w pierwszym Titled Tuesday, który nagrywałem, ale chyba przegrałem z tego co każdy. Chyba to nie był ten <laughs> zawodnik w ogóle, ale dobra, gram sobie. Do osiemset pięćdziesiąt F M, więc ranking ma dobry, ale mistrz FIDE, więc tutaj mm, tytułu aż tak wysokiego nie ma. Mam mniej więcej taki tytuł jak ja. Ok, skoczek F trzy, C pięć. Debiut rozegrałem bez większych ambicji na przejęcie inicjatywy, jednak w grze środkowej udało mi się stopniowo ograć mojego rywala, przechwyciłem inicjatywę i przez dłuższy czas przeważałem, mając nawet w pewnym momencie mata w czterech ruchach. I mam pionka więcej, rywal ma odsłoniętego króla, nie wygląda to źle dla mnie, tylko mam mało czasu, więc może mniej gadania, więcej robienia ruchów by się przydało. Więc F jeden. Ok, rywal zaczął mnie tutaj atakować trochę. Okay, i jakby tutaj go skontratakować. Myślę, że zbiję po prostu tego gońca. Chociaż nie wiem, czy to było takie mądre, bo tą wieżę mi zbije jeszcze rywal za chwilę. Ok, zbił mi tu, to wchodzę sobie wieżą do gry. Podejrzewam, że długo tutaj nie potrwa to, bo jakiś hetman siedem, coś w tym stylu. I rywal dostanie mata po prostu. Ok, rywal się jeszcze dzielnie broni. O, ja mam mało czasu, więc zagram sobie tu. Jakiś szach za chwilę może się pojawić. Ok, zagram tu, atakuję wieżę i grożę ruchem hetman F cztery. Więc nie wygląda to przyjemnie dla rywala. Cały czas atakuję mu tutaj króla, więc na pewno to działa na moją korzyść. Może zbić mi na F dwa rywal.
Ale wtedy dostanie szacha. Bo bicie na F dwa chodzi o to, że jak mu zbije wieżę, to jakieś bicie tutaj wieczny szach będzie pewnie. Więc dlatego rywal może próbować się tak ratować. Ale mam nadzieję, że tutaj się coś znajdzie mimo wszystko. Okej, rywal zagrał tak, dam mu szacha. Dam mu szacha. Dam mu szacha kolejnego. Presja czasu zrobiła jednak swoje i ostatecznie partia zakończyła się w niedoczasie. Cool. Prawie na czas przegrałem. B pięć chcę zagrać. B pięć. Szach. Tutaj. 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 Co się dzieje w tej pozycji, tego nie wiem. Ale mamy mało czasu obaj. Tutaj. Tutaj. Z A sześć zagram. Tutaj zagram. Bicie. Ajajaj, E trzy. Bicie, bicie. E trzy. Misklika zrobiłem, no niestety. Partia... Niestety takie partie również się zdarzają, ale trzeba walczyć dalej i trafiłem na kolejnego rywala. I przerwa pierwsza się skończyła, mamy kolejnego rywala. Tym razem jest to mistrz międzynarodowy z niższym rankingiem ode mnie. Więc po tamtej porażce przyszedł czas na przeciwnika trochę słabszego. Ale taki zawodnik też jest groźny i też trzeba z nim wygrać, więc to nie jest najprostsza sprawa. W tej partii zagrałem obronę holenderską, czyli debiut, który analizowałem na ostatnim filmiku o debiutach, który nagrałem. I stopniowo udało mi się przechwycić inicjatywę, moja pozycja była coraz lepsza, zacząłem atakować króla rywala, lecz wtedy stało się to. Otworzę pozycję. Osłabił sam sobie rywal króla, ale okej, gramy, gramy. Szach. Król G trzy. Więc H sześć, jakieś bicie na F cztery grozi. Okej, D pięć zagrał rywal, więc się obronił przed tym, bo mi skoczka wiąże. Skoczek D siedem zagrał. Okej, zagram. Okej, zrobił mi widełki, w ogóle nie widziałem tego, że wieżę mi zaatakował. Dobra, może tutaj uda mi się zrobić jakiś trik. Zagram tu, żeby odwiązać skoczka przynajmniej. Bicie, bicie. Chcę jakoś zbić może, to jest szacha, chociaż nic nie wchodzi, nie wiem czemu. Rywal zagrał królem gdzieś na G trzy, na, sobie poszedł. Się okazuje, że dużo w tej pozycji nie mam. Zbiję tu, dam szacha, szacha, kolejnego dam szacha. Liczę na jakiś cud tutaj w tej pozycji już. Nie wiem, co się w tej partii stało za bardzo. Rywal poszedł królem i wygrał ze mną, ale znaczy wygrał, jeszcze gramy tą partię cały czas. Więc tutaj walczę. Nie było to idealne zakończenie tej partii, ale już czekała na mnie szósta runda, w której po spokojnym debiucie zostałem z wysuniętym pionkiem na E pięć, który umożliwił mi atakowanie rywala na skrzydle królewskim, co zacząłem robić, zdobyłem pionka, lecz wtedy przyszedł kolejny niedoczas.
Zagram A cztery, na razie mi nie grozi dorobienie hetmana. Rywal może mi zbić pionka, ale dostanie mata, bo chodzi o to, że po biciu jakbym zbił wieżą, dorobiłby hetmana, jakbym zbił królem, też by mi dorobił hetmana, więc jakichś dużych możliwości innych taktycznych nie widzę. Zagram sobie wieżą tutaj, hetmanem tutaj, żeby grozić jakimiś rzeczami rywalowi nieprzyjemnymi po siódmej linii i chcę tym pionkiem po prostu iść. Jest tutaj mój plan, idę pionkiem, idę pionkiem i chcę, no hetman musi pilnować pola, wieża musi pilnować ostatniej linii, więc dlatego chcę pójść pionkiem i którym z tych figur odciągnąć, więc okej, dalej chcę figurę odciągnąć rywalowi. Chcę zagrać tu i tu, więc plan nie jest skomplikowany, no ale też ten król rywala stoi w katastrofalnym położeniu i wydaje mi się, że nie jest skomplikowany plan, ale jest plan skuteczny, więc zagram sobie tu i grozi hetman C sześć, dorobienie hetmana po prostu. Okej, rywal bije mi pionka na A siedem. Tu nie musiałem tego pionka oddawać, trochę pochopna decyzja z mojej strony, ale tak to jest, z tym małym czasem. Mam szacha, pójdę na D dwa, żeby mi rywal nie mógł prześladować mojego hetmana dalej. Wejdę sobie tu, dam szacha. Rywal odszedł, zagram tu. Okej, zagram tutaj może. Zagram tu. Ajajaj, no podstawiłem tego pionka, daję rywal niebezpiecznego króla, więc może coś się uda wykrzesać z tej pozycji. Okej, udało się dać szacha, więc szalone są te niedoczasy, no ale wiadomo, jak się ma mało czasu, już te ruchy nie są do końca przemyślane. Okej, rywal jeszcze walczy. Partię udało się jednak finalnie wygrać, więc kolejna runda numer siedem. I kolejna partia, gram z N M-em. Rzadko się mistrzowie krajowi zdarzają, ale tutaj się zdarzył z Portugalii. I zobaczymy, co rywal zagra. W tej partii do debiutu podszedłem dosyć kreatywnie, lecz udało mi się uzyskać obiecującą pozycję, którą stopniowo poprawiałem, przejąłem inicjatywę, ale no partia miała się rozstrzygnąć mimo wszystko w niedoczasie. Nie wiem, co rywal planuje, zawsze po szachu się zasłaniam wieżą, więc to jest dla mnie całkiem ok. Może gdzieś wchodzić tu wieżą mi, więc muszę na to uważać. Mam trochę osłabionego króla, nie będę ukrywał. Zagram, nie no, G pięć, nie chcę grać, zagram jakieś wieża E siedem profilaktycznie. Może mi wejść tu hetmanem, ok, zagrał H pięć. Zagram E trzy, B cztery. Muszę tutaj kontrę też tworzyć, jakoś tu. Ok, zagrał w ten sposób rywal, więc zbiję, zbiję, tutaj pójdę. Rywal mi zbił, ja mu zbiję tego pionka. Szacha, szacha. Ajajaj. Ach. Zbić mu tutaj. Broniłem się przed matem. Ok, szacha dostałem tu. O nie. Wieczny, nie no, nie wieczny szach na szczęście. Tutaj uciekam.
Gdzieś tu uciekam. Wybieram się w marsz. Dobra, zbił mi skoczka, ale dochodzi mój pion. O, dobra. Jeszcze na F pięć mi bije, ale ten król się powinien schować za chwilę. Ten skoczek na H osiem, no i ma skoczka więcej, ale ten skoczek nie jest najwyższej jakości. Jest to jakość, o którą przeciwnik walczył. Tutaj. Tutaj gdzieś pójdę. Oj, tutaj gdzieś pójdę. Tu pójdę. Okej, z szachem postawiłem pionka, ale pójdę tu, zbiję mu tego pionka może. Zbiję mu. Okej, pójdę sobie na takie pole. Chyba wiecznego szacha dostanę. Wiele z tym nie zrobię. Ale okej. Bywa czasami też tak, więc partia znowu dosyć szalona. Ale rywal, udało się rywalowi uratować jakoś. Tym królem nie poszedłem zbyt dokładnie. Wiadomo, czas zrobi swoje i widzimy się w kolejnej partii. W ósmej już rundzie zagrałem jedną z najlepszych partii na tym turnieju. Debiut przebiegł bardzo dobrze z mojej strony, potem uzyskałem sporą przewagę przestrzeni, rywal nie miał się ruszać jaką figurą, ale następnie zdarzyło się to. Dam szacha. X rywal zagrał tu, no teraz wchodzę już po tej linii dosyć mocno, rywal nie ma ruchu, okej. Powiedziałem, że nie ma ruchu gońcem, a miał ruch, który mi bił pionka. Dosyć niefortunny, niefortunny czas wypowiedzenia tych słów. Okej. Teraz no straciłem pionka. I trochę mnie pokarało za moje przedwczesne deklaracje, ale zagram sobie wieżą tu, wieżą tu, czy wieżą tu, żeby nie przyjść na linię. Mogę też zagrać B cztery, tylko rywal zbije, ja mu zbiję. Zagram hetman C sześć jakieś. Też ta pozycja jest dobra, więc zagram B cztery. Rywal bije, ja biję. Zagrał rywal hetman C sześć, więc mu zbiję. Zbiję tu i wykorzystam to, że gra bez skoczka rywal. No bo ten skoczek nigdzie tutaj nie wróci. Przestawię sobie skoczka na C pięć, żeby rywal mi wieżą nigdzie nie wszedł. Lecz finalnie okazało się, że ta podstawka, bo to była podstawka, przyspieszyła realizację przewagi i udało mi się tą partię wygrać. Zaraz po ósmej rundzie nastąpiła przerwa, która trwała kilka minut i podczas której niestety wyłączyłem nagrywanie, którego nie zdołałem już włączyć na trzy ostatnie rundy, lecz postaram opowiedzieć się mniej więcej, co się w tych rundach wydarzyło. Więc w rundzie dziewiątej zagrałem z najsilniejszym obecnie polskim szachistą na YouTubie, który aktywnie działa, czyli z arcymistrzem Zbigniewem Paklezą. Zagrał mi swój ulubiony system, czyli system londyński i niestety zagrałem wariant, którego nie do końca znałem, okazało się to samobójstwem i pan Zbigniew Pakleza tutaj pokazał swoją wyższość. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się nawiązać z nim równorzędną walkę, ponieważ zagrał bardzo dobrą partię i większych szans mi nie dał. W dziesiątej rundzie, będąc jeszcze pod wpływem ostatniej partii, sam zagrałem system londyński. Udało mi się stopniowo ograć mojego rywala. Znowu dzięki wysuniętemu pionkowi na polu E pięć uzyskałem atak na skrzydle królewskim i stopniowo ten atak realizowałem, mając nawet w pewnym momencie mata w trzech ruchach, którego niestety nie zauważyłem i rywal wykazał się bardzo sprytną sztuczką i dał mi w tej partii wiecznego szacha.
Ostatnia, już jedenasta partia przyniosła mi dopełnienie duo komentarskiego, czyli mistrza międzynarodowego Piotra Brodowskiego, który bardzo często występuje wraz z arcymistrzem Zbigniewem Paklezą podczas różnych wydarzeń szachowych i razem te wydarzenia komentują. Zastosowałem dosyć rzadki system debiutowy, udało mi się uzyskać dobrą pozycję po debiucie, grałem dobre ruchy, zyskałem dużą przewagę materialną i wszystko zmierzało w dobrą stronę w tej partii, aż do momentu, w którym nie podstawiłem widełek i w którym sztuczki mistrza międzynarodowego wzięły górę nade mną. W niedoczasie znowu tą partię przegrałem. Podsumowując, sto ósme miejsce jest miejscem dalekim od oczekiwań, na osłodzenie jest wygrana z arcymistrzem dwa tysiące dziewięćset i remis ze zdobywcą drugiego miejsca. Przeanalizowałem mój występ i wyszło mi, że zbyt dużo czasu spędzałem w początkowej fazie partii i potem tego czasu brakowało, więc ja nad tym popracuję na przyszły turniej, a ty w tym momencie zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, żeby ten przyszły turniej cię nie ominął. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.